Cześć, witam Was na kolejnym odcinku na swoim kanale. Dzisiejszym tematem będzie nastaw parametra pieca, a w zasadzie mój pomysł na optymalne ustawienie każdego pieca, nie tylko mojego, nie mojego modelu, ale również Waszych, ale to za chwilę. Początek. Każdy z Was, kto pisze do mnie, prosi o to, żebym wskazał im tutaj ustawienia pieca, jak to wygląda u mnie. A więc tak, każdy piec, zaczynając od tego, każdy piec, każdy dom, każda powierzchnia, każdy model, rodzaj peletu ma ogromne znaczenie, czy kaloryfery macie w domu, czy macie podłogówkę. Każdy dom jest indywidualny, każdy piec, każde ustawienia jest inne, każde ustawienie. Wchodząc na dowolny kanał jakiegoś użytkownika, sami wiecie, że każde ustawienie jest inne. I teraz tak, czy macie zamiar ustawiać sobie piec na sto sposobów? No nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby w krótkim czasie dobrać jak najlepsze parametry do swojego pieca. Jeżeli Wam podam, to nie rozwiążę Waszego problemu z pewnością. Dlaczego? Uwierzcie mi, ja ten piec ustawiałem, mam go ponad rok, a ustawiałem go już z wieloma użytkownikami kanału. Również serwisem Defro, który w moim mniemaniu jest naprawdę poniżej w ogóle nazwy serwisu. W ogóle nie powinien się nazwać serwis Defro, tylko po prostu człowiek, który ma problemy. Z kilkoma osobami rozmawiałem, być może miałem pecha, wy mieliście więcej szczęścia i wam ktoś pomógł. No niestety serwis Defro nie działa tak, jak powinien działać. Pan w ogóle nie wyciągał ode mnie informacji, jaką mam kubaturę domu, czy mam podłogówkę, czy nie mam podłogówki, jakie mam oczekiwania, tylko po prostu powiedział, jak mam sobie nastawić, czyli powiedział mi to, yy, po jego po prostu nastawach robiło się ciepło w domu, ale nie było ważne, czy piec cały czas buzuje, czy te spalanie jest na takim poziomie, że po prostu stoję tutaj i ciągle worka, worki sypię. Nieważne było. Ważne było, że w domu jest ciepło, bo powiedziałem mu, że w domu jest chłodno, w ogóle piec nie grzeje, kopci i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście pierwszą informacją to było, że na pewno mam niedrożny komin, na pewno nie zapchany, chociaż to jest nowy dom. Wszystko, komin jest ceramiczny. Później dolot powietrza.
E, powiedział, że jest zły. Oczywiście był kominiarz, wszystko sprawdzał. Takie szczęście miałem, że był spoko kominiarz i od razu mi zaświadczenie wydał do odbioru domu. Tak więc nie naciągał mnie na koszta. Wszystko sprawdził. Komin śnieżno-żółty, bo ceramiczny, nowy. Tak więc no po prostu to jest zbywanie, tak? Zbywanie, nie wiem, czy każdy serwisant, do którego się zadzwoni, ma ciężki dzień. Nie chce po prostu pomóc, ale tak jest, wydaje mi się, wszędzie. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, żeby każdy z Was, użytkowników, którzy, który ma problem z piecem, e, wstawił w opisie, jaki ma model pieca, czego oczekuje, e, jakie ma obecne ustawienia, jakie ma problemy z ustawieniami, jakiej powierzchni dom ogrzewa, e, czy jest ten dom ocieplony, jaką powierzchnię ma podłogówki, plus minus oczywiście, no bo wiadomo, nie każdy wie, ile tam metrów tej podłogówki poszło, ale być może wie, ile mniej więcej metrów jest ogrzewane. Oczywiście, no nie mówię co do, co do, co do metra, plus minus, tak? Jaka powierzchnia jest podłogówki, czyli ile pokoi z metrów można wyciągnąć. No i wydaje mi się, że to by było na tyle. Postaram się, oczywiście czym więcej będzie danych, tym lepiej, tak? Ja postaram się tak wyciągnąć ze wszystkich tutaj komentarzy średnią, czyli zobaczymy, czy są domy porównywalne do siebie i praca bądź też podobne ustawienia, czy takie same oczekiwania mają dani użytkownicy i czy jakieś pozytywne rzeczy z ustawień wynikają, tak? Dodatkowo jeszcze, o, co jeszcze należy dodać? Oczywiście trzeba należy dodać, czy ktoś ma regulatory pokojowe, bo my nie mamy, co ja osobiście bardzo żałuję. Dlaczego? Dlatego, że to też mogę Wam powiedzieć, piec, który oczywiście daje nam ciepło, bo jeżeli on cały dzień chodzi i tu jest na przykład ustawiony na priorytet boiler, on ogrzewa oczywiście wodę, po czym ogrzewa dom.
Podłogówka, czyli w domu jest ciepło, bo jest, co jest też, nie wiem, my tutaj nie ustawiamy po prostu, tak? Widzę, że plus minus tak średnio to jest dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni, gdzie cały czas przy pracy pieca w domu jest taka temperatura. Czy to jest zima, było bardzo zimno, czy też mamy sześć stopni i też jest dwadzieścia sześć stopni. Zresztą na koniec filmiku przejdę się, pokażę Wam. Piec nie chodzi od wczoraj. Tutaj może Wam pokażę ósma trzydzieści trzy, ale to jest, zaraz tu nie wiem co to jest, druga czterdzieści trzy, dwudziesta trzy, zaraz gdzie to jest, tutaj. I teraz tak, no to pewnie było jakieś dogrzanie. Nie wiem, o co tu chodzi, pierwsza pięćdziesiąt trzy, osiemnasta dwadzieścia trzy, jedenasta czterdzieści trzy. Dobra, nieważne, nieważne. To jest jakieś, jakaś dupa, coś pokazuje. Bez sensu. No jest tak, ósma trzydzieści trzy, zaraz jest pierwsza pięćdziesiąt trzy. osiemnasta dwadzieścia trzy. Nieważne. Piec wczoraj chodził cały dzień na ustawieniu priorytet boiler. W domu było dwadzieścia sześć stopni i temperatura w ogóle nie spadła. Wróciłem z pracy po dwudziestej pierwszej, od razu wyłączyłem piec, wygasiłem. Stan czuwania przeszedł i temperatura cały czas się utrzymuje. dwadzieścia sześć zaworu, dwadzieścia pięć powrotu. Tak to wygląda. Czyli można powiedzieć, piec jest chłodny, a tutaj mamy temperatura kotła dwadzieścia siedem, zadana pięćdziesiąt pięć, a w domu jest dwadzieścia sześć stopni. Jeżeli piec by był załączony, woda, która jest w bolie-, w bolierze, z bojlera, tak, już pokazuję, jak to wygląda, bojlera, trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Ten piec już powinien się załączyć, a później będzie dogrzewał dom. Ale po co? Nie mam tego regulatora pokojowego, czyli ja musiałem z ręki ten piec wyłączyć, bo tak by mi żarł pelet. Czyli po co? Jeżeli chodzi o sezon zimowy, chciałbym jak najbardziej przynajmniej jeden regulator, żeby ten piec dostawał sygnał do sterownika, że w domu jest ciepło, przechodzimy w stan czuwania, ewentualnie podgrzewa nam tylko wodę. Tak by było dobrze. Tak więc zachęcam Was do tego, żebyście w komentarzach opisywali, tak jak wcześniej wspomniałem, swoje piece i wspólnie Wybierzemy jak najlepsze parametry dla waszego pieca, waszego domu, no i waszych oczekiwań, tak? No ale tutaj też muszą być wasze chęci, musicie chcieć, musicie zamieszczać te komentarze. Jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, oczywiście merytoryczne też komentarze są wskazane, czy też jakieś podpowiedzi. Z chęcią nie tylko ja, ale wszyscy użytkownicy yy, też przeczytamy, też się czegoś ciekawego dowiemy i tyle. Chciałbym tylko jeszcze powiedzieć, że osoby, które szukają na kanałach ustawień sterownika, to są osoby, które pewnie też nie otrzymały wsparcia od instalatorów, od serwisów i szukają po prostu rozwiązań samemu, tak, bezpośrednio. Tak więc ja chciałbym Wam pomóc. Chciałbym również ustawić sobie jak najbardziej optymalne ustawienia sterownika dla swojego pieca. Teraz ustawiam sobie, nie narzekam, peletu też dużo nie idzie. Ale to mówię, to jest praca ręczna, bo nie mam tego regulatora pokojowego i naprawdę ubolewam, naprawdę. Ale będzie z pewnością. Tak więc ja w opisie montuję swój model, jakie ma parametry, jakiego peletu używam, jakie obecne mam ustawienia, jakie wyciągnąłem wnioski. No i dalej będziecie mogli swoje wnioski też wrzucać. Będziemy wybierać, będziemy wszystko analizować i ustawiać swoje piece. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Tutaj może, jeżeli wchodziliście na inne kanały, inne vlogi, widzieliście, że omawiane piece to są tak. Mój piec jest taki i taki, a ustawienie mojego sterownika jest takie i takie. No, ale powiedzcie mi, gdzie tu jest mowa? O powierzchni, o tym, jaką mam podłogówkę, ilość kaloryferów, czy to jest dom parterowy, czy to jest dom piętrowy. No, nigdzie tego nie ma. Każdy tylko mówi, jaki ma piec. Zresztą yy, na początku, yy, jak zakupiliśmy i zamontowaliśmy piecyk, ja też tak zrobiłem, no ale nie tędy droga. To nie jest odpowiedź dla innych użytkowników, bo nawet jeżeli macie taki sam piec, to tak jak już wiele razy w tym filmiku powtarzałem, jest wiele czynników, które wpływają na to, jakie ustawienia sterownika mają być w danym domu. Tak więc no, jakieś rozwiązanie musimy wspólnie tutaj wyciągnąć.
I tyle. Dobra, a teraz Wam pokażę, ile mam stopni w domu, żeby nie być gołosłownym. Czyli przez całą noc piec nie chodził, a w domu utrzymuje się cały czas temperatura. A tu jeszcze, żebym nie był gołosłowny, pokażę Wam, żabka prawdę Wam powie. Proszę. dwadzieścia pięć z kawałkiem stopni jest w domu. Dobra, ja wrzucam filmik na kanał i działamy dalej.